To już dzisiaj, widzowie. Polska reprezentacja zagra najważniejszy mecz piłkarski w tym roku. Z tego względu, aby pogodzić zarówno widzów Mexa HD, jak i Geomexa, staniemy przed ważnym pytaniem. Ile tak naprawdę znam polskich piłkarskich stadionów? Dajcie znać w komentarzu, jaki wynik tego meczu obstawiacie. Zobaczymy, czy ktoś ma nosa. A ja chcę serdecznie podziękować wszystkim subskrybentom i zachęcić do tego oczywiście wraz z opcją dzwoneczka już prawie 5000 subskrypcji. Kłaniam się nisko przed wszystkimi, którzy to robią, bo naprawdę pomagacie mi w rozwijaniu tej pasji i tego kanału i sprawiacie, że codziennie z uśmiechem nagrywam tutaj odcinek. Polskie stadiony klubów z Ekstraklasy i nie tylko, powodzenia nam życzy Artur, także dziękujemy, zobaczymy. Oczywiście tutaj spróbuję z możliwością ruszania się, bo chcę mieć jak największą liczbę punktów. Zobaczmy w ogóle, z czym to się je. I pierwszy stadion to jest <laughs> rzecz prosta, ponieważ jest to oczywiście stadion przy Łazienkowskiej, Legia Warszawa. Tutaj no nie ma się tu w ogóle co gadać. Ej, to jest mecz reprezentacji Polski. Robert Lewandowski czyżby tutaj był? Co jest, schodzi bramkarz? Może jakieś pożegnanie? Nie, a nie, bo to jeszcze mecz się nie zaczął, dobra, <laughs> nieistotne. Ale to też już jest jakieś stare zdjęcia, bo te koszulki mi się wydają, że jakby z czasów euro były. Nie wiem, zaraz zobaczymy, z którego roku są to koszulki. Ale na razie Łazienki Królewskie, czyli jesteśmy centralnie tutaj, jakby nie ma nawet co świrować. O nie, byliśmy 70 metrów od i nam odjęli 4 punkty. Nie, no to nie uda się maksa zrobić. Ej, to bardzo nieładne zachowanie. A jeszcze sobie sprawdziłem, widzowie, zdjęcia są z czerwca 2012 roku, czyli wtedy jak euro... Ej, euro było, nie? Ale to nie jest mecz już z Grecją. Czy to jest w ogóle mecz z Grekami? Ty, nie wiem, to jest mecz z Grecją? Z czerwcu zagraliśmy 8 dokładnie, moi drodzy, czerwca, więc prawdopodobnie to jest rzeczywiście już ten główny mecz. Bo wydaje mi się, że wtedy właśnie w takich koszulkach zagrali Grecy. Wtedy ten mecz tak dobrze się nie potoczył, oby ten mecz ze Szwecją poszedł lepiej. Zobaczmy kolejny stadion i to jest stadion oczywiście również wielką zagadką tutaj nie będzie. Jest to stadion Stali Mielec. Czekajcie, tutaj mapka jest strasznie duża. Mielec jest gdzieś tutaj na południu, tak jest. Więc po prostu teraz największym wyzwaniem będzie znalezienie tego stadionu, ale myślę, że to nie będzie aż takie wielkie wyzwanie. Po prostu postaram się znaleźć, żeby tych punktów mimo wszystko zdobyć jak najwięcej. Jest stadion piłkarski FKS Stal Mielec, więc to musi być to. Tak jest, w tym wypadku już błędu żadnego nie było, mamy 5 koła punktów. I trzeci stadion, już po pierwszym zdjęciu myślę, że znajdujemy się w Lubinie i mianowicie jest to stadion, tak jest, KGHM, Zagłębie Lubin. Powiem wam, że jak byłem dzieckiem, to zawsze myślałem, że Zagłębie Lubin to jest tak naprawdę Zagłębie Lublin i z racji tego, że mieszkam w Puławach, to sobie kiedyś pojadę na mecz Ekstraklasy. No ale tam gra Motor Lublin, któremu troszeczkę brakuje do tego, żeby tu się znaleźć. Jeszcze się upewnię, czy to na pewno jest... Nie, no na pewno to jest Zagłębie Zagłębie Lubin i jesteśmy... Lubin jest bodajże gdzieś koło Legnicy, tak jest. Tutaj jest Lubin. No i teraz... A nie, Stadion Zagłębia Lubin, cyk. I tak, jest tutaj maksymalna liczba, nie, no zabrakło 5 punktów, ale wciąż dobry teren. Trzeci stadion ciężki nie był, czy czwarty będzie ciężki? Ej, kojarzę tą lokację. Tutaj mnie nie zaskoczył, bo ja kiedyś to już grałem na głównym kanale mexhd i wiem, widzowie, że tam popełniłem błąd, bo myśląc, że PGE to jest w ogóle jakiś stadion właśnie gdzieś tutaj w Gdańsku i tak dalej, ale nie jest, widzowie, to jest stadion bardzo prosty i nie aż tak odległy mi, ponieważ znajdujemy się w Lublinie, gdzie właśnie... Czy to nie był Lublin? Kurde, powiem wam, że wtedy mi się wydawało, że to był stadion Motoru Lublin, ale teraz nie wiem. W sensie to Tyskie mnie myli, no bo na stadionie to byłoby piwo lubelskie, nie? A nie tyskie. Kurczę, może to jednak było to? Albo, oj, to jest ciężki przykład. Już kurczę, nie pamiętam, gdzie to było. Choroba, a też nie ma za bardzo podpowiedzi, nie można się stąd ruszać. Tyskie, wiecie co, no chyba pójdę w ten Lublin, ale wiem, że w Lublinie się strasznie jarają tymi wyścigami, ja to w ogóle to nie jest moja bajka, więc wiecie co, pójdę w ten Lublin, ale tutaj, jeżeli to nie jest Lublin, to się nie zdziwię, bo kurde, ciekawy. Stadion Miejski Lublin, czy to to? Oczywiście, że to nie to i Gorzów Wielkopolski, gdzie też się właśnie jarają tymi żużlem, tak? Bo to jest żużel, nie wyścigi. Ja kompletnie to nie jest moja bajka. Okej, ale żeby to byłby Gorzów, to nie widziałem. Szkoda, że nie piłkarskie. Dawać piłkarskie stadiona, nie tam żużla. To nie moja bajka, okej? Po tamtej wtopie myślę, że czas troszeczkę się zreflektować, ale co to są za zdjęcia? Są strasznie fatalnej jakości. A co to jest za stadion? Szczecinek! Pozdro, wariacie, 23 km mam do ciebie. Zadymka fiu, fiu, fiu. <laughs> Sorry, widzowie. Dobra, Szczecinek. Spróbujmy znaleźć Szczecinek. W sensie nie Szczecinek, no bo Szczecinek już znalazłem, wiem gdzie to jest. Tylko spróbujmy znaleźć ten stadion. Jest Stadion Miejski w Szczecinku, czyli jesteśmy gdzieś tu w środku. Tak jest, to był całkiem niezły wynik. Szkoda, że na tym Gorzowie Wielkopolskim się przejechałem. Ale mówię, no szkoda, że to nie był stadion piłkarski. Ja się nie znam niestety na stadionach. Żużla to w ogóle rzecz, którą nigdy, przenigdy się nie interesowałem. Zdjęcia są z 2016 roku. No i to był Gorzów, więc prawie byłby to niezły wynik. Polskie stadiony zrobiliśmy, to jeszcze znalazłem mapkę Premier League, czyli stadiony z sezonu 2021. Już tak na chillku zobaczmy sobie, ile stadionów tam znam. No nie, no aż takie proste. Teatr Marzeń, Old Trafford. O, już chciałem do Polski lecieć z miejsca, no ale tutaj oczywiście jesteśmy w Etihad Stadium to nie jest ten stadion, to jest stadion Manchesteru City. Natomiast my jesteśmy na Old Trafford i gdzie dokładnie Old Trafford się znajduje, to już nie będzie aż takie łatwe, ale oczywiście nie no, Old Trafford muszę znać, to nie jest chyba jakoś daleko od Etihad. Co prawda nie jest to taka odległość jak od Evertonu do Liverpoolu stadionów, ale ten w Manchesterze też na pewno gdzieś tutaj jest. Jest Old Trafford i jest stadion Old Trafford, więc my jesteśmy, no nie wiem, gdzieś tutaj jakieś trybuny. Czekajcie, to jest chyba, a więc my gdzieś w tych okolicach, no bardziej tutaj ile? Jest 5000, to może chociaż tutaj uda się maksa zrobić, come on. O kurde! I co to jest za stadion? Bo moja wie... Aha, West Ham. West Ham to jest stadion, który znajduje się w Londynie, prawda? Tak, West Ham to na pewno stadion, który znajduje się w Londynie. Przez chwilę pomyślałem po tej koszulce, że Aston Villa, ale rzeczywiście West Ham i teraz w Londynie musimy znaleźć ten stadion. To może być troszkę cięższe, ale myślę, że jak się skupię, to gdzieś tam dam radę to znaleźć. Nawet Crystal Palace teraz, jak sobie przeglądam, udało się znaleźć, ale West Ham... West Ham, West Ham. Gdzie tutaj nasz West Ham się znajduje? Kolejny stadion, który udało mi się znaleźć, Stamford Bridge, no oczywiście należący do Chelsea. Ja się boję, że tutaj wiecie co, on będzie oznakowany w jakiś sposób, kurczę, taki niefajny, że w sensie, że będzie nazwa tego stadionu, a której ja po prostu nie będę znał. Ja nie wiem, jak się nazywa stadion West Hamu United. Emirates, no to też kolejny stadion, ale to też nie ten, który by nam chodziło. O! West Ham Park, czyli tutaj gdzieś to jesteśmy w dobrych okolicach. Tutaj gdzieś musi być stadion West Hamu. Skoro jest West Ham Park, to musi być i stadion West Hamu. Leicester School, nie, no to nie będzie to. Czekajcie, West... O, może tu gdzieś jest London Stadium? West Ham, dobra, jest, to będzie. Tak, mamy, czy jest max? Nie, no zabrakło 5 punktów, no ale no to mówię, no. Dobrą lokację mamy, ale że nie ma maxa, to już scam. Trzeci stadion to jest stadion, moi drodzy, klubu, o którym kiedyś tako śpiewał, nagle znikąd sukces jak Leicester i pamiętny sezon bodajże 2015-16, w którym każdy był kibicem Leicester, nie oszukujmy się. Wtedy czy byliście za United, City, za Liverpoolem, każdy właśnie Lisom kibicował z tego względu, że chłopaki zrobili coś z niczego. Tam bodajże sezon wcześniej byli bliscy spadku, a później znikąd wygrywają Premier League. Przepiękne czasy. Takie coś to jest po prostu karty historii. Ja się mega jarałem tym meczem, znaczy tym meczem, tym co wtedy chłopaki zrobili, wielki szacunek na zawsze. Czy to jest już ten stadion? Chyba nie. Leicesteru stadion mógłby być jakoś oznaczony. Ja nie pamiętam, jak on się nazywał, ale postaram się tutaj coś wymodzić, bo Abbey Park mi się bardziej kojarzy, ale chyba nie. Spróbujmy tutaj jeszcze coś znaleźć. O, Kingston Park?
No, tutaj już coś bardziej mi się kojarzy z tą nazwą. Ale mówię, ja, jeżeli chodzi o nazwy stadionu. O, King Power Stadium, to to. Na bank to to. Leicester City Football Club, tak. Dobra, już po nazwie sobie przypomniałem. 9 metrów od, także wynik niezły. Siema. Siema, ale tutaj <laughs> wzrok. A tu już troszkę z dawniejszych sezonów, bo Courtois już wiadomo broni w Realu. Diego Costa, jeszcze David Luiz, Oscar, Willian. Oj, tutaj już dużo chłopaków nie ma. Tu już jakiś stary jeszcze Mikel, Azpilicueta, Kante nadal są. No dobra, to jest ten <laughs> stadium, o którym już mówiłem, czyli Londyn i Stamford Bridge, które widzieliśmy. Stamford Bridge było tutaj, więc cyk, jesteśmy po prostu gdzieś tu. Tak jest, maksymalna liczba punktów. I czy to już jest ostatni stadion? Jest ostatni i z miejsca wygląda to jak Etihad Stadium, czy się nie mylę? A mylę się. To jest chyba stadion Aston Villa. Tak, AFFC, czyli tutaj będzie stadion Aston Villa. I teraz znaleźć to na mapie już tak troszeczkę łatwiej nie będzie, ponieważ to już chyba nie jest klub z Londynu. Nie, nie, no Aston Villa to już z klubem z Londynu nie jest. Kojarzy mi się tutaj z jakimś klubem blisko tych terenów, ale kurczę, żebym się nie ośmieszył. Znaczy ośmieszył się, no to nie są piłkarsko moje rejony. Oczywiście tutaj Matty Cash gra, ale spróbujmy gdzieś znaleźć ten stadion Aston Villa. To Aston Villa była w Birmingham, kurde. To jest jakiś stadion, nie no, to jest stadion Birmingham. Coś mi się troszeczkę kojarzy z Birmingham, ale to. No dobra, to łatwe nie będzie. Czy to w ogóle jest Birmingham? O, Villa? To to? Aston Villa! Tak jest, Villa Park. Tak jest, mamy! Szkoda, że nie było Maxa. Wszędzie znaleźliśmy dobre miejscówki, no ale niestety tutaj zabrakło leciutko punktów, ale myślę, że i tak poszło całkiem nieźle. Dzięki piękne za oglądanie, mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Za wszystkie łapki w górę, subskrypcje i widzimy się jutro o godzinie 17. Do usłyszenia!